Tu jest odbicie ze szlaku. No i kierujemy się dalej. Tak to wygląda. Są kolebki w Dolinie Małej Zimnej Wody. Piękna kolebka. Ale dwie, trzy osoby elegancko się zmieszczą. Super miejsce. Tu mamy kolejne kolebki. Też piękna. Jest gdzie spać. O, proszę bardzo. Ha, ha, ha. No to tu już można imprezę zrobić. <laughs> Dobra. Tam. Lecimy. Żleb Stilla. A kilka osób. Trzy chyba. Już są pod progiem. Jeszcze kawałeczek i ja też będę w tym miejscu. A tam Terego chata. Prawie u wylotu żlebu. Najtrudniejsze miejsce na całej drodze. A z tyłu tak. By się tutaj dostać, trzeba po tym gruzowisku, a wejść tam, jak jest końcówka tej rzeki, jakby tam się łączą dwie w jedno i w tym miejscu się odbija tutaj właśnie w stronę żlebu Stilla. Jeszcze kawałeczek. No i zaczynamy główną atrakcję tego wyjścia.
Jestem przy tym słynnym, owianym grozą progu. Tym pierwszym progu w żlebie Stilla. Teoretycznie najtrudniejsze miejsce na całej drodze. No, nie będzie łatwo. Przede wszystkim zejść. No ale też tragicznie to nie wygląda. Chwyty są. Tam później za tą półeczkę i do góry. Nie no, dobra. Nie ma sobie co obrzydzać, jak to mówią. Trzymajcie kciuki. Idę. Najtrudniejsze miejsce, jakie przespinałem w ogóle ever. <clears throat> Do tej pory. No ale niby jakieś tam chwyty są. Powolutku zejdę, no bo tu nie mam wyjścia. Dobra. Trzymaj tak kciuki. No, pierwszy próg był mega trudny. No jak dla mnie oczywiście. A drugi też trudny, ale już faktycznie łatwiejszy. No i teraz niby już powinno być łatwiej. Ok, idziemy dalej. Igła Republiki. No, piękna turnia. Dobra, idziemy dalej. No dalej faktycznie robi się łatwiej. Wyraźna ścieżka jest. Jest teraz już lajcik. No ale tu jest naprawdę fajnie. To jest naprawdę ciekawie w tym żlebiku. Aż co za piękna, piękna turnia. Ale tu są ściany. Coś, coś pięknego.
Ale lufisko. Wow, wow, wow. Okej. Okej. Ciemniasty przechód. Dobra. Chyba tędy. Muszę to jeszcze sprawdzić, ale chyba tak. Z ciemniastego przechodu też widać dość wyraźną ścieżkę, że tutaj nie ma najmniejszych problemów jak na razie. No i teoretycznie też nie powinno być do samego wierzchołka. Dobra, już wiele nie zostało. Tak wygląda przejście z ciemnastego przechodu. To jest takie przejście jakby zawinięcie na drugą stronę. Jakieś trudności jeszcze są, ale później też kawałeczek i szczyt. A, tam gdzieś. Tędy, tu troszkę w dół, a i tu hops. I dalej. Pod samym szczytem też kolebka jakaś jest. No ale to na jedną osobę. Jeszcze kilka metrów i jestem.
Udało się. Udało się. Jestem na pośredniej grani. No, to jest jedno z najbardziej wymagających wyjść. Jednak nie bez powodu, tak mówią. Najtrudniejsze z wielkiej korony. Albo prawie najtrudniejsze. Zależy. Połowiczny sukces jest. Teraz jeszcze zejść i wtedy się będziemy cieszyć. Terego chata w dole. Pięknie. Łomnica w chmurach. Durny. Małe baranie rogi. Lodowy, lodowa kopa. Mały, mały lodowy. Tak, mały lodowy. Tu jest jaworowy. No, pięknie, pięknie. Tam z tyłu mamy Rysy. Wysoką. Tutaj oczywiście Gerlach, przed Gerlachem Staroleśny. Pięknie to wygląda. No i tu oczywiście wielki, gigantyczny, rozłożysty Sławkowski. Pięknie.
Ja som išiel len pred Gulatým kopcom do toho žlábu hore a som prechádzal potom cez Granatovú a dole doma dole som.
Niestety mokrusieńkie. Wpisać się jednak nie da rady.
Ale nuka, tu máš chodník, máš jak ten tam, jak sa povie tá, nie dinosaurus, ale čo má to tie dva, vieš, hrb nemá jeden hreben, ale čo dva má tak. Jak sa volá ten? Tiež ako ten, ako dinosaurus.
Ostrzeżenie.